Zakład Doświadczalny Instytutu Zootechniki Państwowy Instytut Badawczy Chorzelów Spółka z o o. Pierwsze w tym roku wyjście krów na łąkę. Znajdujemy się w gospodarstwie ekologicznym w Chorzelowie, w którym utrzymywane są krowy rasy polskiej czarno-białej, nazywane też nizinnymi. Stado składa się z trzydziestu ośmiu sztuk krów, w tym w programie zasobów genetycznych jest dwadzieścia sztuk. Wydajność pierwiastek za trzysta pięć dni to cztery tysiące osiemdziesiąt dziewięć kilogramów mleka, w drugiej laktacji to średnia pięć tysięcy dwieście czterdzieści pięć kilogramów mleka, w trzeciej i dalszych laktacjach średnio dają pięć tysięcy pięćdziesiąt kilogramów mleka za rok. Średnia wydajność całego stada za trzysta pięć dni to cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt kilogramów mleka. Głównym zadaniem zakładu w Chorzelowie jest prowadzenie prac badawczych wynikających ze statutu spółki, realizacja grantów badawczych, prowadzenie badań związanych z postępem biologicznym. Niektóre większe osobniki to krowy H F. Krowy pierwszy raz w tym roku mogą wyjść na trawę, zwierzęta skaczą z radości. Gospodarstwo jest ekologiczne, zwierzęta w sezonie pastwiskowym przebywają na łąkach. Cały zakład ma sześćset osiemdziesiąt hektarów użytków rolnych, w tym pięćset hektarów gruntów ornych i osiemdziesiąt dwa hektary użytków zielonych. Produkcja z gruntów ornych, jak i trwałych użytków zielonych służy zaspokojeniu potrzeb paszowych zwierząt tam hodowanych. A utrzymywane jest tu bydło, konie, drób, króliki futerkowe mięsożerne. W zakładzie jest jeszcze druga ferma krów mlecznych, są tam utrzymywane zwierzęta z dużym udziałem krwi H F. My dzisiaj zostajemy w gospodarstwie ekologicznym, gdzie hodowana jest rasa zachowawcza polska czarno-biała. Kąpiel w piasku. Skrócona historia bydła polskiego czarno-białego. Bydło to pochodziło z Fryzji, rozróżniane były trzy typy tego bydła: zachodniofryzyjskie, wschodniofryzyjskie i północnofryzyjskie. Na tereny Polski przywędrowało wraz z osadnikami holenderskimi w średniowieczu. W pierwszej połowie dwudziestego wieku bydło nizinne graniaste zajmowało znaczny obszar obecnej Polski i uważane było za rasę rodzimą. Lata siedemdziesiąte ubiegłego wieku to wzrost zainteresowania wysokowydajnym bydłem rasy holsztyno-fryzyjskiej.
Wykorzystując krzyżowanie uszlachetniająco-wypierające, cały czas dolewano krew buhajów holsztyno-fryzyjskich, by zwiększyć wydajność mleczną, poprawić budowę wymienia i jego przydatność do doju mechanicznego. Ale pogarszało to wydajność mięsną. Niektórym rolnikom zależało na dobrych opasach, dlatego nie inseminowali swoich krów nasieniem z wysokim dolewem H F, a używali tak zwanych dzikich buhajów. Dzięki takim działaniom można było wystartować z programem ochrony zasobów genetycznych dla bydła polskiego czarno-białego. Obora. Tak wyglądają budynki, gdzie stoi bydło polskie czarno-białe. Krowy są długowieczne, przeważnie to ponad pięć laktacji. Z jednej strony krowy mleczne, z drugiej bydło mięsne. Buhaj polski czarno-biały. Jałówki starsze, cielętnik i młode jałówki. Jałówki mięsne i mleczne. Są tutaj dwa cielaki mięsne, które cały czas uciekają od swoich matek i przychodzą pod ogrodzenie, gdzie na łące biegają krowy mleczne.